Jeżeli mówimy o rynku modowym, sprzedaży internetowej w branży e-commerce dla branży modowej, to jest rynek cały czas rosnący, pojawiają się cały czas nowe firmy. Widzimy zmianę trendu z fast fashion na zdecydowanie mniejsze, coraz bardziej brandy, które w pewien sposób mają bardziej zrównoważone produkty zarówno dla środowiska, jak i dla całego procesu logistycznego. Mam tutaj na myśli, że nie tylko jest jakby skupienie się na samym produkcie, żeby tylko on był produkowany w przyjazny dla środowiska sposób, natomiast od początku ten proces, czyli od pakowania tego, co jest, jak te produkty są wypełniane, jak wygląda proces zwrotu. Rzeczywiście widzimy szczególnie w krajach zachodnich taki trend, że tym sklepom wiedzie się znacznie lepiej. Natomiast jeżeli mówimy o krajach takich jak Czechy i Słowacja, to ten trend już zdecydowanie jest silniejszy niż w Polsce, bardziej w Czechach niż na Słowacji. Natomiast te kraje bardzo zwracają uwagę na to, w jaki sposób produkty są pakowane. Mam tutaj na myśli szczególnie buty, czy nie ma za dużo wypełniaczy, czy przesyłki, kartony są dostosowane do wielkości produktów. I to jest taki pierwszy sygnał dla branży modowej, w której jest bardzo dużo zwrotów, żeby właśnie zadbać o to. A największe brandy, chociażby w Polsce, już zaczynają coraz bardziej o to dbać, żeby te opakowania były wielorazowego użytku, czyli przynajmniej do dostarczenia i do zwrotu. I wydaje mi się, że z punktu widzenia logistyki ten trend będzie coraz silniejszy i w pewien sposób dla sklepów internetowych, które będą chciały szukać przewag konkurencyjnych, nie tylko w cenie, to ten element będzie jednym z ważniejszych. Branża modowa polska jest zdecydowanie bardziej globalna, niż nam się wydaje. <clears throat> Może nie mówimy tutaj koniecznie o rynkach zachodnich, natomiast nasze duże marki typu LPP chociażby, o którym ostatnio się dużo mówi, brandy typu Modivo, Answear, Poznański Gomez, te firmy wysyłają do całej Europy Środkowo-Wschodniej. Nie zatrzymali się tylko na Czechach, Słowacji. Bardzo silną pozycję mają w Rumunii, w Bułgarii, w krajach adriatyckich.
Cały czas poszerzają swoje portfolio, zaczynają stawiać nie tylko na właśnie sklepy stacjonarne, tylko coraz więcej inwestują w sprzedaż, <clears throat> przepraszam, w sprzedaż online, budując centra dystrybucyjne w tamtych krajach, jakby chociaż LPP w Słowacji czy Modivo w Rumunii, żeby przyspieszać te procesy logistyczne, żeby te przesyłki były tak samo dostarczane w takim samym czasie, jak są chociażby przesyłki krajowe, żeby te przesyłki w ciągu 1 czy 2 dni roboczych przyjeżdżały do klientów, żeby była również możliwość szybkiego zwrotu, żeby były dostarczone wszystkie opcje płatności. Trzeba przyznać, że polskie firmy bardzo dobrze odrobiły pracę domową, jeżeli chodzi o przygotowanie do lokalnych rynków. Nie stawiały na trendy, które są typowo w Polsce, tylko dostosowały się już bezpośrednio do lokalnych trendów. Bardzo istotne jest to, co zrobiły niektóre z nich, że w Polsce zupełnie inne produkty są pozycjonowane wyżej, zupełnie inaczej są na przykład w Rumunii, a zupełnie inaczej są w Słowacji, dlatego że te niewielkie różnice kulturowe, <clears throat> przepraszam, też sprawiają to, że kupowane są inne produkty. Na przykład w Rumunii cały czas produkty, które są głośne, które są krzykliwe, które budują, na przykład pokazują wielkie loga, są coraz bardziej, cały czas są jakby w dużej cenie, a w innych krajach typu Czechy czy Słowenia raczej odchodzi się od dużych, głośnych logotypów, raczej stawia się na jakość materiału, na uniwersalność ubioru. Więc trzeba oddać polskim firmom naprawdę, szczególnie z branży fashion, o której tutaj mówimy, odrobiły swoją pracę domową. W zasadzie w każdym rynku, w którym są, są znaczącymi graczami. Szczególnie możemy tutaj pokazać sukces Sinsaya w Czechach, w Słowacji, gdzie w ciągu naprawdę bardzo krótkiego czasu stał się jednym z, no, można tutaj odważnie powiedzieć, love brandów na lokalnym rynku. Nazywam się Adam Zając, na co dzień reprezentuję firmę Packeta Poland na stanowisku Head of Business Development. Nasza firma zajmuje się wspieraniem polskich przedsiębiorców, polskich sklepów internetowych, firm, które zajmują się eksportem oraz importem na rynki zagraniczne, czy importem z rynków zagranicznych do Polski. Głównie naszymi klientami są sklepy internetowe, również największe brandy. Naszą formę wysyłki również można zobaczyć, będąc w Czechach czy Słowacji na Allegro.